Cześć, z tej strony ja i witam was po raz kolejny na moim kanale, no bo, no bo na jak niby innym. Od zarania dziejów, czyli tak mniej więcej od zawsze, zintegrowane układy graficzne raczej nie kojarzyły nam się z czymkolwiek, co sprostałoby bardziej wymagającym zadaniom. Absolutnie nie nadawały się one do jakiejś bardziej zaawansowanej pracy z grafiką trzy D, do montażu filmów jakiegoś bardziej zaawansowanego, czy do jakiejś bardziej skomplikowanej obróbki zdjęć, a tym bardziej raczej nie kojarzyliśmy ich z grami. Ale życia nie zna ten, kto na szkolnym komputerze nie próbował uruchomić Minecrafta czy Counter-Strike'a jeden sześć i to były bardzo ciekawe przeżycia z tego, co pamiętam, i absolutnie ich dobrze nie wspominam, ponieważ nawet taki Counter-Strike jeden sześć działał tam średnio w dwudziestu klatkach, ale tak żeby z tego tematu może specjalnie nie schodzić, żeby nie mówić za bardzo o mnie, o tym, co się działo kiedyś, to może przejdźmy bardziej do sedna tego materiału. A tak konkretnie to chodzi mi o to, że te zintegrowane układy nigdy za bardzo nam się nie kojarzyły z czymś zaawansowanym, ponieważ niejako ich przeznaczeniem była niejako praca w edytorach tekstowych, zostały one stworzone do obsługi jakichś pakietów biurowych oraz, że tak to powiem prześmiewczo, do wyświetlania pulpitów. Ale ponownie, zanim przejdziemy sobie jeszcze dalej w głąb tego materiału, to ja może postaram się jakkolwiek wyjaśnić dla osób, które nie wiedzą, ponieważ na pewno będzie przynajmniej jedna osoba, która obejrzy ten materiał, która stwierdzi: ej, czym jest ten cały zintegrowany układ graficzny? O czym ten człowiek z telewizora do mnie gada? I teraz tak na chłopski rozum postaram się to wam jakkolwiek mniej więcej wytłumaczyć. A mianowicie taka zintegrowana karta graficzna, tak jak sama nazwa wskazuje, jest niejako z czymś połączona. I w naszym przypadku, ponieważ tak się je konstruuje, są one łączone z procesorami. I jest to niejako bardzo ekonomiczne rozwiązanie ze względu finansowego, jak i energooszczędnościowego, ponieważ po pierwsze są one bardzo tanie w produkcji, przez co były niejako masowo wykorzystywane na przykład w szkolnych komputerach, ponieważ szkoła wtedy na przykład nie musi kupować komputera z dodatkową kartą graficzną, która nie dość, że dodatkowe swoje pieniążki musi kosztować, ponieważ no, jest to niejako osobna część, oraz nie pobiera wtedy większej ilości prądu, ponieważ tak, karta graficzna też pobiera prąd i tak jak mówiłem, jest to po prostu bardzo ekonomiczne rozwiązanie z wielu względów, ale również dlatego jest to bardzo popularne rozwiązanie w laptopach, które niejako się stosuje praktycznie zawsze, ponieważ taki oto zintegrowany układ graficzny pobiera tak samo bardzo mało energii, przez co właśnie w urządzeniach mobilnych, co raczej jest ważne dla nich, pobiera tak, taki układ bardzo mało energii, co sprawia, że możemy przez wiele godzin z takiego laptopa korzystać. No, chyba że macie laptopa gamingowego, to wtedy i tak sprawa wygląda lekko inaczej, ale kontynuując, tak jak mówię, jest to bardzo ekonomiczne rozwiązanie oraz taki oto układ nie posiada niejako swojej dedykowanej pamięci V RAM, czyli pamięci wideo. I w przypadku tych układów, im mamy więcej pamięci RAM oraz im mamy szybszą pamięć RAM, tym lepiej. Dlaczego? Bo W tym momencie wam to wyjaśniam, ponieważ ten oto układ wykorzystuje pamięć RAM procesora jako swoją pamięć wideo. Więc im tej pamięci RAM mamy więcej, im jest ona szybsza, tym oczywiście lepiej. No to jest chyba jak najbardziej logiczne. I chyba wam to jakkolwiek sensownie wytłumaczyłem, bynajmniej mam taką szczerą, głęboką naprawdę nadzieję. Ale tak wracając ponownie do meritum tego materiału, to tak jak wam mówiłem wcześniej, to absolutnie nigdy nie były specjalnie wydajne, dobre jednostki. Nigdy one nie były zbytnio mocne, ponieważ tak jak mówiłem wcześniej, się powtarzam już strasznie w tym materiale, były one raczej stworzone do pracy, do, w jakichś bardzo prostych pakietach biurowych, ale bynajmniej w mojej opinii wszystko niejako zaczęło się w tym temacie zmieniać wraz z momentem, kiedy moja ulubiona firma A M D wypuściła na rynek układy zintegrowane z rodziny Vega. Pojawiły się one w laptopach, jak i w desktopach i naprawdę dla wielu, wielu osób była to całkiem sensowna opcja zakupowa w momencie, kiedy te oto osoby nie posiadały niejako budżetu albo dopiero planowały w późniejszym czasie zakup dedykowanej karty graficznej. Ponieważ taka oto Integra, na przykład w takim procesorze załóżmy, nie wiem, Ryzen pięć trzy tysiące czterysta G potrafiła uciągnąć bardzo dobrze wiele tytułów typowo e-sportowych, czyli takie gierki mniej więcej jak Fortnite, Counter-Strike, Liga Legend, Valorant. Tylko pamiętajcie proszę, że to mówię w czasie przeszłym, ponieważ ten oto procesor miał premierę tamte parę lat temu i te obie gry, czyli Fortnite i Counter-Strike, miały kiedyś o wiele mniejsze wymagania niż teraz. I w tamtych czasach to naprawdę było super rozwiązanie dla osób, które tego po prostu budżetu nie posiadały. I naprawdę była to świetna opcja, a nawet abstrahując od tych gier, które ten moment temu wymieniłem, to dawało radę nawet zagrać w lekko bardziej wymagające gry, jeżeli byliśmy w stanie naszą dumą zejść niejako z detali oraz z rozdzielczości. Między innymi na przykład spokojnie można było zagrać w takie na przykład G T A pięć czy w jakiegoś Assassina. Ale w skrócie chodzi mi o to, że te integry były już naprawdę całkiem w porządku i dawało się na nich zrobić cokolwiek bardziej wymagającego. Dodam tylko jeszcze z ciekawości, że aktualnie na układzie graficznym zintegrowanym o architekturze Vega, czyli tym, co mówiłem wcześniej, co był bardzo fajną opcją budżetową, w tym momencie na nim działa między innymi Steam Deck, więc jeżeli ktoś z Was jest zainteresowany, jak te parę lat temu mógł wyglądać gaming na takiej Integrze, to po prostu zobaczcie sobie jakiś benchmark ze Steam Decka i będziecie mieli po prostu odpowiedź, mniej więcej plus minus, jak to mogło działać. I w tym oto momencie, czyli mamy rok... E, tak, musiałem spojrzeć na zegarku, mamy rok dwa tysiące dwudziesty trzeci, to jakoś rok temu wyszła niejako w ogóle kolejna generacja tych zintegrowanych układów graficznych od A M D i były one oparte już na architekturze R D A na dwa. I niejako w tym oto momencie myślę, że mogę Wam wreszcie przedstawić bohatera dzisiejszego odcinka, a mianowicie jest to ten laptop, który w tym momencie absolutnie nie wygląda jak laptop, ponieważ stoi na takiej śmiesznej pionowej podstawce, a tutaj są dwa monitory niejako za mną i to absolutnie nie wygląda jak laptop, więc musicie po prostu mi uwierzyć na słowo. Ale tak kontynuując, to jest to mój prywatny sprzęt, którego ja używam już od jakoś mniej więcej czterech miesięcy.
Albo trzech, trochę nie pamiętam, ale na pewno szukałem go około dwóch miesięcy, ponieważ strasznie właśnie chciałem mieć ten zintegrowany układ graficzny. Ponieważ, tak jak powiedziałem wcześniej, te oto układy pobierają bardzo małe ilości prądu, co sprawia, że jesteśmy w stanie robić niejako coś przez dłuższą ilość czasu na baterii, a jednak w laptopie jest to całkiem ważna sprawa. I to, co zrobiło A M D w tej oto architekturze, czyli w R D A na dwa, propos zintegrowanych układów graficznych, to jest coś absolutnie dla mnie szokującego, niewyobrażalnego. I jak już zacząłem mówić o tym konkretnym laptopiku, to jest to dokładnie Asus T U F A szesnaście Advanced Edition to się chyba nazywa. Jest to niejako laptop, który ma w sobie tylko i wyłącznie komponenty firmy A M D, czyli nie ma tam absolutnie nic od Nvidia ani od Intela, jest tam karta graficzna zintegrowana i dedykowana A M D oraz tam, jest tam też oczywiście procesor od A M D. A jeżeli mam być trochę bardziej szczegółowy, to w tym momencie mamy tam procesor Ryzen siedem siedem tysięcy siedemset trzydzieści pięć H S, szesnaście gigabajtów RAMu D D R pięć o taktowaniu cztery tysiące osiemset megaherców. Potem mamy zintegrowany układ graficzny A M D Radeon sześćset osiemdziesiąt M oraz dedykowany układ graficzny, który w tym momencie pokazuje Wam się na ekranie, ale o nim raczej nie będziemy w tym materiale rozmawiać. Może będzie tu przy okazji jakiejś pseudo recenzji tego laptopa, ale na razie raczej to sobie omijamy. Bardzo podobny układ działa między innymi w na przykład Asusie R O G Ally, w tym fajnym bardzo handheldzie, który pewnie większość z Was może kojarzyć, oraz w nowym, co dopiero wyszedł, Lenovo Legion Go. To też jest swoją drogą bardzo fajny sprzęt, bardzo bym go chciał. I okej, żeby już tego specjalnie nie przedłużać, przejdźmy może wreszcie do benchmarków, czyli do takiego mięska w tym materiale, czyli tego, co ten konkretny laptop, powtórzę, zintegrowany, który działa nam spokojnie na baterii, który pozwoli nam na wiele godzin niejako grania na baterii, który pobiera bardzo mało prądu, przez co laptop jest strasznie cichy, co on tak naprawdę potrafi. Sprawdźmy to sobie w tym momencie. W wolnym czasie przeprowadziłem naprawdę sporo benchmarków z wielu różnych gier, tak, z takich, których ja gram oraz ktoś mi tam podpowiedział z Discorda. I na pierwszy ogień puściłem sobie coś, co ja osobiście bardzo lubię, czyli Battlefielda cztery. I jest to niejako już trochę leciwa gra, która posiada już parę lat na karku, ponieważ wyszła ona chyba w dwa tysiące trzynastym roku, ale mimo to na ustawieniach niskich w rozdzielczości Full H D uzyskaliśmy średnio sto dwadzieścia klatek. Przypomnę, na zintegrowanym układzie graficznym. Jest to niejako bardzo dobry, ładny wynik, bynajmniej w mojej takiej skromnej opinii, ale może idźmy do czegoś, co będzie kojarzyło oraz znało może jakoś trochę więcej osób, co może wywołać jakieś może lekko większe wrażenie. Kolejną grą, którą sprawdziłem, było Control, czyli gra, która niejako przez parę lat, a nawet i teraz jest benchmarkiem graficznym dla wielu nowych wychodzących dalej układów. I jest to bardzo wymagająca gra graficznie generalnie i na ustawieniach Full H D, na ustawieniach niskich, Uzyskaliśmy czterdzieści klatek, ale nie oszukujmy się, nie jest to specjalnie y, przyjemna rozgrywka, jeśli chodzi o F P S-y, więc stwierdziłem, że lekko sobie obniżymy rozdzielczość i sprawdzimy to w rozdzielczości takiej. Macie teraz to na ekranie, bo pewnie będę się jąkał, jak to będę czytał. Tam co się stało, to już trochę mnie lekko zdziwiło, ponieważ tam uzyskaliśmy F P S-ów, uwaga, już koło siedemdziesięciu, więc tam, jak na shooter, było to już naprawdę według mnie naprawdę fajnie, ładnie grywalne i całkiem przyjemne do rozgrywania. Więc może idźmy sobie dalej. Kolejną grą, którą sprawdziłem, był Counter-Strike dwa, który niestety nie ma już tej łatki bardzo mało wymagającej gry, która działa na dosłownie wszystkim, i na ziemniaku, i na, nie wiem, na marchewce, i na po-, pomidor, jeszcze pomidory istnieją, jeszcze na pomidorze. I tam na ustawieniach niskich, przy rozdzielczości Full H D uzyskaliśmy wynik w postaci dziewięćdziesięciu klatek. I okej, da się grać, ale kto normalny, bynajmniej chyba, chyba po prostu ja nie jestem normalny. Kto normalny gra na tak wysokiej rozdzielczości w Counter-Strike'a? Więc ja stwierdziłem, że zmienię sobie rozdzielczość na proporcję cztery na trzy, rozszerzę to do całego ekranu i zagramy sobie niejako w rozdzielczości rozciągniętej, która w tym momencie jest na waszym ekranie i tam uzyskujemy co prawda niespecjalnie jakoś wiele, ale jednak mamy ten przyrost, ponieważ tam uzyskujemy już średnio sto dziesięć klatek, co mi się wydaje jest naprawdę już fajnym wynikiem jak na Integrę i w ogóle na grę sportową. I tam można naprawdę już sobie komfortowo w to popykać bez najmniejszego problemu. Kolejną grą, która niejako mnie troszeczkę zaskoczyła w ogóle w tych benchmarkach, jest Dying Light dwa. I tam na rozdzielczości Full H D w ustawieniach niskich, podkreślę z F S R-em ustawionym na tryb zbalansowany, uzyskujemy pięćdziesiąt klatek. Przypomnę, że mamy tylko do czynienia w tym momencie z zintegrowanym układem graficznym, który naprawdę daje sobie radę w bardzo niejako nowej grze i przy tym nadal wygląda bardzo ładnie, bardzo dobrze i schludnie. I tak jak mówię, lekko mnie to zdziwiło i się z tego strasznie cieszę niejako, więc idźmy sobie już do kolejnej gry, do kolejnego testu. W następnym kroku stwierdziłem, że sprawdzę coś, czego w sumie specjalnie nie lubię, ale miałem to w abonamencie, więc stwierdziłem, że to pobiorę i z ciekawości sobie sprawdzę. A mianowicie Need for Speed Heat. Jest to gra, której tro-, trochę nie lubię, tak się wam troszeczkę przyznam. W rozdzielczości Full H D na ustawieniach niskich uzyskaliśmy tam około czterdziestu klatek. Ale nie oszukujmy się, nie jest to specjalnie ciekawa rozgrywka, szczególnie na grę wyścigową, w której się liczy niejako refleks oraz w ogóle, nie wiem, jakaś taka spostrzegawczość, żeby, nie wiem, pieszego na pasach nie potrącić co najwyżej. Więc stwierdziłem, że obniżymy sobie rozdzielczość i obniżyłem ją do takiej rozdzielczości i tam na takich ustawieniach z taką rozdzielczością uzyskaliśmy już F P S-ów średnio sześćdziesiąt, co mi się wydaje, że jak na grę taką zręcznościówkę, wyścigówkę, <laughs> Jezu, ja nie czuję, że rymuję, jestem raperem i jeżdżę rowerem. Uzyskaliśmy średnio sześćdziesiąt klatek i to już mi się wydaje było w porządku wynikiem. Następną grą, która niejako troszeczkę mnie tym bardziej zdziwiła, albo może i nie, bo nie jest teoretycznie bardzo wymagająca, była Rakietowa Liga. I taka oto Rakietowa Liga w rozdzielczości Full H D na ustawieniach niskich uzyskała około stu siedemdziesięciu klatek. Ale stwierdziłem, że ta gra wygląda jak g***, za przeproszeniem.
I stwierdziłem, że te detale sobie podbijemy, czyli odwrotnie jak do tej pory robili, tak naprawdę robiliśmy. I tam na ustawieniach wysoko-średnich uzyskaliśmy już około sto dwadzieścia klatek, co również było bardzo ładnym, w ogóle przyjemnym wynikiem do oglądania i niejako mnie to strasznie ucieszyło. Przy okazji możecie zobaczyć, jak bardzo słaby jestem w tą grę, bo naprawdę absolutnie w to grać nie potrafię. Ale idźmy może dalej, żebym was za bardzo tutaj nie zanudził. Kolejną grą, którą chciałem sprawdzić, był Wiedźmin trzy Najlepszy trzy. Tam na rozdzielczości Full H D na ustawieniach niskich z F S R-em uzyskaliśmy F P S koło pięćdziesięciu podczas mojego y, cwału przez wioskę. No ale y, Wiedźmin trzy Najlepszy trzy, kto gra w Wiedźmin trzy na trzy, Wiedźmin trzy w ustawieniach trzy niskich trzy? Przepraszam was za to trzy. <laughs> Stwierdziłem, że podbiję niejako preset ustawień. I tylko frajerzy grają na średnich, ja stwierdziłem, że odpalę sobie ustawienia wysokie, nadal w rozdzielczości Full H D. I tam uzyskaliśmy trzydzieści pięć F P S-ów, co teoretycznie jak na takie ustawienia, jak na taką grę, jak na taki układ graficzny, jest naprawdę dalej bardzo, bardzo, bardzo ładnym wynikiem w mojej takiej skromnej opinii i mnie to niejako bardzo zadziwiło. Jeżeli chodzi o pozostałe benchmarki gier, to chyba was nie będę specjalnie katował, po prostu wam wstawię niejako przebitki z tymi grami, bo już bardzo długo gadam, a chyba nie chce mi się gadać dalej, ponieważ lekko czuję, że zaczyna boleć mnie lekko gardło. Więc w tym momencie macie przebitki z resztą benchmarków.
Jesteśmy już po w tym momencie wszystkich raczej testach. Mam nadzieję, że jako ten materiał Wam się podobał, że Wam mniej więcej pokazałem, czym jest taki układ graficzny, że Wam pokazałem coś, co może być jakkolwiek ciekawe. Jeżeli ktoś z Was szuka notebooka, na którym czasami chciałby sobie pograć, ale bardzo Wam się nie podobają laptopy takie typowo gamingowe, które mają tysiąc kolorów L E D ów, które po prostu są raczej brzydkie estetycznie, to zawsze możecie poszukać laptopa takiego typowo notebooka, ponieważ one już wyglądają estetycznie całkiem ładnie z takim oto układem graficznym, który jak sami widzicie pozwoli Wam pograć w naprawdę całkiem przyzwo-, przyzwoitej jakości, w całkiem przyzwoite gierki. Jeżeli ktoś z Was nie boi się obniżania rozdzielczości, to naprawdę z tego układu możecie nawet jeszcze więcej wyciągnąć. Mam nadzieję, że ten materiał Wam się podobał, że, że coś ciekawego Wam pokazałem, że czegoś Was ciekawego nauczyłem, że coś, coś Wam ciekawego przedstawiłem i że w ogóle było fajnie w tym materiale. Ale jeszcze zanim ten materiał zakończymy, chciałbym bardzo podziękować wszystkim wspierającym, którzy ten kanał wspierają. Mam nadzieję, że jesteście z tego zadowoleni, że tego nie żałujecie. Naprawdę mam taką szczerą nadzieję. Dziękuję Wam wszystkim i to by było chyba na tyle. Dziękuję Wam za dzisiaj. Widzimy się kiedyś. Do zobaczenia w kolejnym materiale, który zmontuję pewnie za miesiąc i pewnie go wrzucę, wrzucę za kolejne dwa miesiące. I w ogóle to siema. Nara, hej, cześć, pa. Nara, cześć, pa, hej. Nara.